Halo, halo. Witajcie, jesteśmy w parku na Polach Mokotowskich. O, proszę bardzo. O, Złotą 44 i Varso Tower widać ładnie. Hulajnóg elektrycznych w ogóle nie ma. Na razie my... O, proszę bardzo. Ma pensja. Teraz lecimy sobie tędy. Idziemy sobie pomiędzy tą luką, a tą tutaj jeziorem. Tu ta luka to woda. Tam też woda. Lecimy teraz sobie bardziej w stronę centrum lecimy. Tu lecimy sobie teraz lecimy, no nie wiem, lecimy sobie górkę lecimy. Lecimy trochę bardziej z górki. O. Lecimy. Lecimy. Słychać syrenę. Nie wiem naprawdę, co tam tyle tych czegoś. Proszę bardzo, piękne widoczki. Tylko teraz schodzimy bardziej. Możecie kojarzyć film też z Górki Szczęśliwickiej. No to tu, no tutaj może trochę bardziej, może trochę tam podobniej być. Tak. Teraz sobie lecimy w tamtą stronę. Wiele piesków. O, jeden z piesełków. Biblioteki Narodowej.
Tutaj. Zapraszam na naszą grupę na Facebooku, kanał na YouTube Adam Twardowski 1. Tak, pamiętajcie o tej grupie. I też na inną grupę Ciekawostki i Newsy, gdzie będziecie sobie mogli pisać i ciekawostki, i newsy jakieś. I jeszcze stricte do kanału, kanał na YouTube Adam Twardowski 1. Tak. Pamiętajcie też o udostępnianiu tych filmów i kliknięcia w subskrybuj i dzwoneczek. Aha. No to może się jakieś ciekawe też będą. Może też będę zapraszać kogoś na te live. No. Będziemy zapraszać kogoś na te live. Tak naprawdę tutaj. Uhuhu. No, rzeczywiście. Lecimy sobie teraz. No już tak bliżej centrum. Tak. O, tu proszę bardzo, jakieś pustostany. Proszę bardzo, pustostany są. Tam ktoś, nie wiem. To już pewnie były jakieś znaki, pewnie nie wiem. Jeśli wiecie, co to jest tutaj na polach mokotowskich, tak tutaj było, znajdowało się w tych pustostanach, albo nie wiadomo co tam było, to piszcie w komentarzach pod tym filmem. Lecimy sobie raz bliżej już coraz centrum. No.
No jesteśmy gdzieś obok jakiegoś parkingu. A my sobie lecimy. Tak trochę na długą wycieczkę. Pamiętajcie, pod tymi filmami łapeczki w górę. Może ileś łapeczek w górę się uda zdobyć. Pamiętajcie. Pamiętajcie też o takim challenge'u, który wymyśliłem, że jeśli zdobijemy na tym kanale 1000 subskrypcji, tak, 1000 subskrypcji, to wypuszczam dla was jakieś ciekawe rzeczy. Oj, lecimy teraz bardziej sobie tędy. O, lecimy tędy. Teraz. No proszę, szlaban. Lecimy sobie za ogródkami działkowymi. Tak, za ogródkami działkowymi. No lecimy tędy. No. Lecimy tędy. Mój tata mówi, żebyśmy przeszli gdzieś indziej. No. Ale. Lecimy sobie tędy. Bo tędy jest fajniej. Tak. Fajniej się tu nagrywa filmy. Gdzieś w takich ciekawych lokacjach, gdzie nie byliśmy. Tu akurat za ogródkami. No, powiem, prawda, ogródki no, mają płotek, no ale właśnie Teraz sobie idziemy tędy. Takim tak tu ciekawym takim, proszę, ciekawą uliczką. Tam jest park. Tu park jest. O, Mokotowskie. Lecimy sobie. No. Jako tak fajnie. Pamiętajcie. Pamiętajcie o tym challenge'u. No. I lecimy powoli taką ścieżką z ogródkami działkowymi. Tak. No. Pamiętajcie, na pewno zobaczcie sobie grupę na Facebooku. Te dwie grupy, o których wam mówiłem. Oczywiście jakby co, wszystkie te grupy, ciekawostki, newsy oraz kanał na YouTube Adam Twardowski 1. Ja tylko będę, moderatorzy i administratorzy będą zatwierdzać jakby co osoby w grupach, do dołączenia do grup osoby. Pamiętajcie też, jeśli są prywatne, no tylko te osoby, które dołączą, będą widzieć. Tak, tak. Więc nie bójcie się, piszcie komentarze. O, tam biegnie harcik. Fajny, co? Harcik. No, harcik, harcik. Najprawdopodobniej, bo nie wiem. Ale jakiś harcik biegnie. Taki. No lecimy sobie teraz bardziej w stronę Biblioteki Narodowej. Bardzo powoli sobie idziemy.
Pamiętajcie, może nagramy jakiegoś live'a. A jeśli dobijecie oczywiście 1000 subskrypcji na kanale. No i polecam wam też udostępniać te filmy. Trafi to do większej ilości osób. Mamy już dwa live'y na żywo. Tak, na moim, tak na kanale są. Już od dawna. Pamiętajcie też. Może będziemy też, co wy na to sądzicie? Czy byśmy mogli, no nie wiem, zapraszać jakieś osoby do live'ów? Jeśli tak, możecie pisać i na grupę na Facebooku, i na komentarzach w YouTubie. Tak. Tak, piszcie. Piszcie, piszcie. Teraz co? W może drugiej części się widzimy. O, jak ładnie. To do widzenia.